Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Ruch Chorzów grał z Miedzią Legnica. W pierwszej części konferencji jest z nami trener gości, pan Janusz Niedźwiedź. Witam serdecznie, panie trenerze, w Chorzowie.
Dobry wieczór.
I proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. Komentarz może być jeden. Nie wyciągamy wniosków, po prostu. Jeśli ostatnio mamy podobną sytuację, gramy bardzo dobry mecz z Wieczystą i nagle kilkanaście minut oddajemy pole, gdzie nie mamy takiego zamiaru, cofamy się, nie jesteśmy agresywni, nie wypychamy przeciwnika i mówimy o tym, pokazujemy i dzisiaj to, co powiedziałem, dobre drużyny wyciągają wnioski, błąd się zawsze zdarzy i, i będą się zdarzać i trzeba zawsze co tydzień naprawiać to, co, to, co czasem nie funkcjonuje. Natomiast dziś znowu dokładnie taka sama sytuacja. Bardzo, bardzo, dzisiaj był nawet zdecydowanie jeszcze lepszy mecz niż z Wieczystą i zaczęliśmy od pierwszych, nie wiem, dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu minut, gdzie, gdzie koncertowo wychodziliśmy spod pressingu, Ruch nie był w stanie nic zrobić i, i strzelamy bramkę, mamy kontrolę, zamiast jak wytrawny bokser dobić przeciwnika na dwa, być może na trzy, to oddajemy znowu pole i popełniamy dokładnie ten sam błąd. Dlatego też dzisiaj jestem nawet nie rozczarowany, tylko po prostu zły na, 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 na siebie, na zespół, na, na to, co, co zrobiliśmy, bo, bo dzisiaj ten mecz był ewidentnie do wygrania. Musimy nauczyć się kontynuować to, co robimy, to, co, to, co mm, robiliśmy przez pierwsze dwadzieścia pięć pewnie minut i, yy, i nie oddawać tak, tak yy, meczu, bo, yy, bo jak chcemy o coś poważnego grać, to, to musimy być konsekwentni w tym, co robimy.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania.
Dzień dobry, panie trenerze, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga R U M. Ja chciałem zapytać o tą końcówkę pierwszej połowy i potem drugą część spotkania. Czy największym problemem była dla was gra w środku pola i to wyprowadzenie piłki przez środek pola? Bo wydaje mi się, że tam zarysowała się taka przewaga Ruchu, gdzie notowaliście więcej strat i gdzieś tam ta mniejsza ruchliwość dziesiątek powodowało to, że trudniej było rozegrać tą piłkę.
No tam mógłbym teraz tutaj kilka minut mówić o tym, co nie funkcjonowało, granie między liniami, złe ustawienie środkowych pomocników i tak dalej. Dlatego powiedziałem, nie byliśmy konsekwentni, mimo że pokazywaliśmy, że żeby środkowi pomocnicy mieli swoje miejsce, zajmowali, żeby skrzydłowi pilnowali swoich miejsc, to Za bardzo byliśmy rozbiegani. Z jednej strony to daje taką e, nieszablonowość, a z drugiej strony później brakuje w środku pola na przykład zawodnika, który zabezpiecza i, i dlatego też e, niekonsekwencja, to co robimy, to co bardzo dobrze już w wielu momentach robimy, niekonsekwencja dzisiaj zabrała nam trzy punkty.
Dzisiaj też zabrakło chyba tego impulsu z ławki, bo zwykle Miedź przyzwyczaja nas do tego, że ci piłkarze wchodzący z ławki dawali taki impuls zespołowi.
No na pewno liczyłem na dużo więcej. E, tak jak pan powiedział, tego impulsu niestety dzisiaj nie było i, i, i szkoda, bo, bo to był taki, myślę, że przyjemnie przyjechać na ten stadion, grać. Myślę, że murawa może nie była jakaś idealna, ale ta rosa, to wszystko spowodowało, że ta piłka naprawdę mogła krążyć od nogi do nogi. E, liczyłem, że, że ci, którzy wejdą, podniosą ten poziom, podniosą intensywność e, i, i jeszcze więcej dadzą, natomiast no, e, dzisiaj wychodzą jedni zawodnicy w podstawowym składzie, ktoś wchodzi z ławki, za chwilę ta proporcja się, czy, czy te proporcje się odwracają. E, obojętnie, czy wychodzę od pierwszej minuty, czy wchodzę z ławki, e, mam swoją rolę do zrobienia i, i, i też oczekuję, że właśnie będziemy wywiązywać się z tego, co, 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 co chcemy robić i, i, i żeby każdy pomagał zespołowi.
Jeszcze jedno pytanie, chciałem zapytać o tą zmianę Bartosza Kwietnia. Ona była bardziej spowodowana tą żółtą kartką. Czy Mateusz Grudziński miał pomóc w tym wyprowadzeniu piłki?
To uraz tam nastąpił, przeprost w kolanie i, i, i Bartek już w przerwie walczył z, z bólem, więc już czułem, że jak to się zacznie i, i będę widział, że, że Bartek nie domaga, to, to, to trzeba będzie tą zmianę dokonać.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo, panie trenerze. Z- za kilka minut druga część konferencji.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji na państwa pytania odpowie trener Ruchu, pan Waldemar Fornalik. Witam serdecznie, panie trenerze.
Dobry wieczór, witam.
Ale wcześniej tradycyjnie poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
No myślę, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz, konsekwentny. Było dużo zaangażowania, determinacji. Zawodnicy pokazali, że są drużyną, no bo przegrywaliśmy jeden zero i to nie zniechęciło drużyny do dobrej gry, do kontynuowania ataków, które wcześniej czy później przyniosły efekt. Też były trudne momenty, no bo drużyna Miedzi Legnica ma dużą jakość. Zwycięstwa nad Wisłą czy Wieczystą to pokazały. Natomiast ten dzisiejszy mecz, no myślę, bardzo dobrze przez nas rozegrany i no, bardzo się cieszymy z tych punktów, bo to są punkty zdobyte z bezpośrednim sąsiadem z tabeli, jak również z bardzo dobrą drużyną. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze, i prosimy o pytania.
Krzysiek Kubicki, Śląski Sport. Panie trenerze, czy satysfakcja jest tym większa, że dzisiaj ta sytuacja kadrowa była taka napięta? Daj Bóg, za dwa tygodnie będzie już dużo lepsza, ale dzisiaj no, widzieliśmy na ławce wielu młodych zawodników i w związku z tym, czy, czy odczuwa pan tym większą satysfakcję z tego zwycięstwa?
Na pewno dużą satysfakcję, bo tak jak powiedziałem, zagraliśmy dwie równe połowy, można powiedzieć, nie tak jak z Tychami, pierwsza dobra, druga słabsza. Czy sytuacja będzie lepsza? No nie wiem, bo dwóch zawodników będzie pauzowało za kartki. Szymański i Szwedzik. Więc tu niewiele się może zmienić, ale na tą chwilę myślimy o tym meczu i cieszymy się z tego, tym bardziej, że i występ Szymańskiego, i Szwedzika był pod znakiem zapytania. Nasz kapitan dwa, trzy dni no był, powiedzmy, delikatnie powiedziawszy, przeziębiony. Zagrał dzisiaj dzięki takiej, dzięki swojemu charakterowi. Patryk też się zmagał z kontuzją, ale, ale no na szczęście doszedł do pełnej sprawności i widzieliśmy, że był w bardzo dobrej dyspozycji. Jak zresztą większość zespołu.
Szymon Szymański też dzisiaj przy tej drugiej bramce chociażby bardzo ważna rola. Moim zdaniem taka mobilność, zbieranie tych drugich piłek w środku boiska, to, to co dzisiaj było takim kluczem do zwycięstwa Ruchu, czy pan się z tym zgodzi?
No wiem, pan, myślę, że od dłuższego czasu nasza gra i w środku pola, i w każdych formacjach no, poprawiła się, tak? Tworzymy niezłą strukturę, potrafimy rozegrać piłkę w ataku pozycyjnym, potrafimy wyjść z szybkim atakiem, no i w wielu wypadkach skutecznie się też bronić.
To słowo na temat Szymona Karasińskiego. On pierwszy raz zagrał w lidze od pierwszej minuty w tym sezonie. Jak ocenia pan jego występ?
No, z mojej perspektywy, z boiska tak na żywo, uważam, że to był dobry występ. Miał, myślę, wejścia w kilku innych meczach, no nie, nie tak jak sobie wyobrażaliśmy, o, w ten sposób, tak? Bo w Mielcu <clears throat> strzelił co prawda piękną bramkę, ale też tam nie był bez winy przy utracie jednej. A tu, no myślę, zagrał naprawdę na dobrym poziomie.
To jeszcze tak indywidualnie chciałem o Andrzeja Lukicia zapytać, bo to też zawodnik, który był na ławce, ale chyba taką solidną pracą na treningu wywalczył miejsce w składzie, czy się mylę? Bo dzisiaj też to był jeden z takich zawodników, który dawał dużo spokoju.
Wie pan co, no obserwujemy zawodników. Lukicz bardzo solidnie trenował. Nie było widać po nim takiego zniechęcenia, że nie gram, a to jakoś tam trenuję, tylko zawsze był, powiedzmy, tym wyróżniającym się zawodnikiem w treningu. No i życie mu oddaje, tak, bo jest w dobrej dyspozycji, bo jest, powiedzmy, w dobrej formie, ale to się nie robi samo, tak jak powiedziałem, to trzeba też zrobić siłą charakteru, zaangażowaniem, dużymi chęciami.
To moje ostatnie pytanie odnośnie właśnie tych zawodników, którzy leczą kontuzję. Tak realnie na powrót kogo pan liczy w ciągu tych dwóch tygodni?
No na pewno Piotrka Ceglarza na tą chwilę. Z pozostałymi no trudno mi powiedzieć, kto może wrócić.
Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Proszę bardzo.
Dobry wieczór, trenerze. Łukasz Pawlik, gol kropka p l. Gratuluję wygranej. Ja chciałem zapytać tutaj, bo już troszeczkę w klubie pan jest, tutaj teraz zbliża się kolejna przerwa reprezentacyjna, więc chciałem zapytać, czy tutaj właśnie od momentu, gdy przejął pan stery tutaj nad drużyną, na dzisiaj, spodziewał się pan, że będzie tak ciężko, czy że będzie troszeczkę łatwiej, jak pan z perspektywy czasu tutaj ocenia właśnie ten okres?
Ale to proszę, ja panu przerwę już w tym momencie. Niech mi pan powie, co to znaczy, że będzie tak ciężko, w jakim kontekście. Proszę to,
Pod względem tutaj chociażby tych kontuzji, które się pojawiały, absencji w kadrze i tak dalej.
no to na to pytanie panu odpowiem bardziej szczegółowo, no bo tak ciężko to można w aspekcie różnym, wie pan, podchodzić do tematu. No na pewno się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, chociaż taki uraz Szczepana, no to leczył to już przed naszym przyjściem, tak? Sikora też od zimy leczy swój uraz. Ci, którzy powiedzmy teraz złapali jakieś kontuzje, no to jest, był Szwedzik, jest Ceglarz. Niech mi pan podpowie jeszcze kto. No bramkarz, bramkarz, ale to jest taki uraz. Szymiński, no to, to też nie jest wina treningu, bo to jest gdzieś prawdopodobnie pojawił się już z tym problemem. No na pewno nie myślałem, że tych kontuzji może być tyle, ale jak pan widzi, jakoś sobie radzimy.
A czy to już tutaj jest to w jakiś sposób zdiagnozowane, co jest tego przyczyną? Czy to właśnie od momentu wcześniejszego, jeszcze zanim pan trafił do klubu, tutaj to być może treningi, właśnie przygotowanie tutaj do sezonu miało tutaj na to wpływ, czy może to, co poruszył pan ostatnio w jednej z wypowiedzi, że nawierzchnia boiska i tutaj przechodzenie zawodników z jednej grząskiej murawy na troszeczkę inną.
Wie pan, wie pan co, wszystko może mieć znaczenie i boiska, i uwarunkowania jakieś genetyczne, czy fizjon, fizjonomia, budowa zawodnika, tak, obciążenia i meczowe, no bo te obciążenia są naprawdę duże. Jak popatrzymy, to boisko wygląda fajnie z góry, natomiast ono nie jest jakieś twarde, jest dość takie grząskie. Więc wszystkiego po trochu mogło się na to złożyć.
Teraz jest przerwa reprezentacyjna. Czy może pan ujawnić, jakie są plany tutaj na tę przerwę, czy jakieś sparingi będą rozgrywane?
Nie, nie gramy sparingów, wiadomo. Tych meczów już trochę było. Jesteśmy na własnych obiektach. Teraz drużyna dostaje dwa dni wolnego.
Mamy jeden mikrocykl, potem kolejna przerwa, mikrocykl przed meczem ze Zniczem. Tak to wygląda.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga R U M. Ja chciałem troszkę dopytać o tą grę w defensywie. Pan powiedział, że bronicie nieźle. Dzisiaj wydaje mi się, że to był taki mecz, w którym po nie najlepszym wejściu i troszkę takim niezdecydowaniu w obronie, potem widać było, że zespół bardzo dobrze bronił jako drużyna. Już nie tylko obrońcy, ale jako zespół wyglądał w tej defensywie bardzo dobrze. To jest budujące na te kolejne spotkania?
Myślę, że tak. Natomiast <clears throat> jeżeli mówimy o tym wejściu, to zawsze trzeba wziąć pod uwagę dwie strony, i przeciwnika, i siebie. Tak? Przeciwnik narzucił od samego początku naprawdę bardzo mocne tempo. Tak jak powiedziałem, mają jakościowych zawodników i nie było łatwo się przed tym wybronić. No, padła bramka po rzucie rożnym, piłka wyszła na szczęście, no i padła bramka ta na jeden zero. W pozostałych sytuacjach, no, można powiedzieć, że my się wybraniali, tak? Na pewno bramka, którą zdobyliśmy na jeden jeden, nam pomogła w tym, że gdzieś tam odblokowaliśmy się, myślę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Więcej pytań nie widzę. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Dziękuję państwu za udział w konferencji.
Dziękuję, dobranoc.
Do zobaczenia, do widzenia.